Chcesz wiedzieć, co naprawdę powiedzieli? Subskrybuj teraz.
Szanowni Państwo, jesteśmy na pierwszym posiedzeniu Parlamentarnego Zespołu Ruchu Obrony Granic.
Szanowni Przy zabieraniu głosu prosimy oczywiście o przedstawienie się.
Dzień dobry, panie redaktorze.
I sala kolumnowa, posiedzenie tego parlamentarnego zespołu jest właśnie dla Was, dla Ruchu Obrony Granic.
Będziemy robić wszystko, żeby polskie granice były bezpieczne, żebyśmy nie przyjmowali nielegalnych migrantów. Rozpoczyna się przemówienie Roberta Bąkiewicza.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, ale zanim tak zacznę bardziej oficjalnie, chciałbym poruszyć jedną ważną, bardzo ważną informację. Chciałbym, żeby tutaj media się również skupiły na tym przekazie. W tej chwili dochodzi do usuwania wolontariuszy w Słubicach siłowego, bezwzględnego, pozbawionego podstawy prawnej usuwania wolontariuszy Ruchu Obrony Granic. Ludzi, którzy tam przebywali od przynajmniej półtora, dwóch miesięcy, którzy pokazywali przestępstwa dokonywane przez Bundespolizei, którzy pokazywali to, że niestety polskie służby kierowane przez Donalda Tuska nie pełnią roli pokładanej w nich, czyli nie zapewniają Polsce bezpieczeństwa, prowadzą uległą politykę wobec niemieckiego agresora, bo to jest agresja, proszę Państwa, to jest agresja. To, że dzisiaj tam się znajduje wojsko, to, że znajduje się tam Straż Graniczna, to, że podjęto takie kroki, to jest przyznanie nam prawdy, przyznanie, zgodzenie się z tym zarzutem, bo to jest zarzut, który stawialiśmy od miesięcy, że polska zachodnia granica jest niebroniona. Tak więc w tej chwili usuwani są tam ludzie, którzy stali, obserwowali, nie łamali prawa, korzystali z swoich obywatelskich praw, konstytucyjnych praw, nawet obowiązków konstytucyjnych, bo to oni bronili Rzeczpospolitej Polskiej wtedy, kiedy państwo Tuska abdykowało. Wielkie brawa dla tych ludzi, którzy w tej chwili są tam.
Polityka bez cięć, bez komentarzy. Tylko fakty. Zostaw